Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Dzisiejsza bardzo zła informacja. Miasto bądź operator hali, która jest za nami, Netto Areny, chce wprowadzić opłaty za parkingi. Wrzucili to 3 godziny temu. Wydrukowałem internet, jak starszy urzędnik. I dlaczego chcą to zrobić? W sumie nie wiadomo. Drodzy Państwo, to już wywołuje skrajne, negatywne komentarze na profilu właśnie Netto Areny. Również zamieściłem tam swój komentarz, ale te 3 godziny później jestem już tutaj, zamierzam porozmawiać z ludźmi, co na ten temat sądzą oraz przedstawić Wam to, co od razu piszę do pana prezydenta, bo nie może być tak, że tego typu rzeczy nie są konsultowane z radnymi, nie są konsultowane z mieszkańcami Rady Miasta. Interpelacja w tej sprawie dotycząca wprowadzenia opłat za parking przy Netto Arenie. Tam oddałem właściwie wszystko, co mam do powiedzenia w tej sprawie, moje oburzenie oraz moje liczne pytania. Odczytam to Państwu i chodźmy do ludzi. Szanowny Panie Prezydencie, na stronie Netto Arena na Facebooku zamieszczono informację dotyczącą wprowadzenia od 16 września 2019 roku płatnego systemu parkowania przy Netto Arenie. Opłaty ma pobierać firma zewnętrzna. Pytania do Pana rozpocznę od wyrażenia własnego zdania. To jest absurd. Jako mieszkańcy Szczecina wydaliśmy na halę 190 milionów złotych, z czego 15 milionów stanowi dofinansowanie ze środków ministerstwa, czyli również nasze publiczne pieniądze. I dlaczego mieszkańcy mają kolejne pieniądze płacić, tym razem za parkowanie na terenie, za który już zapłacili? Bardzo wielu mieszkańców Szczecina parkuje w pobliżu hali, aby skorzystać z otaczającej ją infrastruktury sportowej, rekreacyjnej. Widzicie zresztą za mną bardzo wiele osób, rodziny z dziećmi grają, faceci z dziećmi grają sobie w kosza, a dzieci jeżdżą sobie na rolkach, również dorośli. Dlaczego miasto, operator hali sięga do ich pieniędzy, zamiast promować sport, zdrowy tryb życia, korzystanie z tych obiektów? Miasto, operator wprowadzając płatne parkowanie może przyczynić się do rezygnacji po prostu z korzystania z tych miejsc przez część mieszkańców. Zgodnie z informacją, którą przed chwilą pokazałem, zamieszczoną na Facebooku, opłata eventowa. Za pozostawienie auta podczas koncertu lub innego eventu o podobnym charakterze opłata wynosi 12 zł. I ponownie muszę stwierdzić, to jest po prostu absurd. Jestem zdecydowanym przeciwnikiem w ogóle wprowadzania tutaj opłat za parkowanie, ale gdyby rzeczywiście ten skrajnie zły i uderzający w mieszkańców pomysł miał zostać wprowadzony, to w trakcie takich wydarzeń jak eventy sportowe czy koncerty opłata powinna być po prostu wliczona w koszt takiego biletu. Tylko że warto wskazać, że pobieranie takich opłat za parking podczas dużych wydarzeń sportowych czy rozrywkowych będzie tworzyć olbrzymie korki. Po prostu tutaj okolica się zakorkuje. I co jeszcze istotne, szczególnie dla mieszkańców tutaj tych osiedli okolicznych, Istnieje duże zagrożenie, że osoby przyjeżdżające na halę będą zastawiać miejsca parkingowe właśnie na osiedlu Zawadzkiego Klonowica. I moje pytania do pana prezydenta, do administracji miasta. Kto jest pomysłodawcą wprowadzenia płatnych opłat za parking? Kto będzie beneficjentem tych opłat? Czy tego typu działania nie powinny być konsultowane z radnymi Rady Miasta? Ja się dowiedziałem o tym pomyśle już wprowadzanym właściwie z Facebooka. Na jakiej zasadzie i w jakim trybie wybrano firmę zewnętrzną do obsługi tego? Jaki będzie koszt obsługi płatnej strefy parkowania w tym miejscu? I czy pomysł był konsultowany z Radą Osiedla Zawadzkiego Klonowica? Chodźmy, szanowni państwo, do ludzi, bo to jest chyba najważniejsze, co oni uważają na ten temat. Co pani uważa na temat tutaj wprowadzenia tutaj płatnych parkingów w dni codzienne, tak jak ludzie przyjeżdżają tutaj na przykład się bawić, czy z dziećmi przyjeżdżają?
No ja właśnie przyjeżdżam tutaj z wnukami i jestem niezadowolona z tego powodu. No bo przyjeżdżam i muszę zapłacić za to, że tutaj pobawią się dzieci na placu zabaw, który jest tam przed tym budynkiem. No i jeszcze nawiązując do tego placu, to jest bardzo brudny. Nie wiem, czy tam kiedykolwiek ktoś...
To też zgłoszę.
Nie wiem, czy tam w ogóle kiedykolwiek ktoś wymieniał piasek, bo w zeszłym roku przychodziłam, jest to samo co było, nie jest plac, nie jest zaniedbany. Nie podoba mi się.
Co pan uważa na ten temat, na temat wprowadzenia tutaj płatnych parkingów?
No myślę, że przydałoby się, żeby jednak ten parking był bezpłatny.
Mhm. A to jakoś może ograniczyć ilość osób tutaj przyjeżdżających na przykład na rekreację?
No myślę, że raczej tak.
Co pan uważa na temat tutaj wprowadzenia płatnych tutaj parkingów i tam płatnych parkingów tak w dni codzienne i podczas koncertów?
A, witam. Na pewno troszkę to uszczupli całą klientelę tutaj, która będzie to odwiedzać. Jest to jakiś tam zawsze bodziec, który ułatwia lub pogarsza takie sytuacje. Szczególnie tutaj dzieci, które przyjeżdżają sobie wieczorem pojeździć na deskach czy na hulajnogach. Rodzice będą mieli już pewne jakieś tam obiekcje w stosunku, no, trzeba będzie płacić za ten parking. No, odbije się to powiedzmy na dzieciach, tak?
A co pan tutaj jest gdzieś mieszkańcem okolicznym?
Nie, dość daleko mieszkam, bo przy szosie polskiej. Specjalnie przyjeżdżamy tutaj dość kawałek, żeby dzieci miały tutaj dość sporo terenu do pojeżdżenia i chwalimy sobie tutaj ten teren.
Czyli może to po prostu ograniczyć liczbę mieszkańców, którzy tu przyjeżdżają?
Na pewno.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Zadam pytanie. Co uważasz, co pan uważa na temat tego, że tutaj nagle te parkingi staną się płatne, tak w dni codzienne?
Jest to kuriozalna decyzja według mnie, ponieważ Netto Arena jest, że tak powiem, stworzona dla ludzi i żeby ludzie tu przyjeżdżali i też płacą za bilety na jakiekolwiek występy tutaj, więc myślę, że jeszcze dodatkowo trzeba im dorzucić płatność za parking jest bardzo idiotyczną, że tak powiem, decyzją.
A może to ograniczyć liczbę osób korzystających tutaj z tej infrastruktury?
No jak najbardziej.
Co pan uważa na temat wprowadzenia tutaj płatnych parkingów?
Uważam, że to jest kiepski pomysł.
Ograniczy liczbę tutaj osób korzystających z tego?
Tak, będzie miejsce trudniej dostępne i mniej popularne.
Dziękuję bardzo.